Czas na rowerowe szaleństwo. Sezon rowerowy tuż, tuż, trzeba więc się do niego solidnie przygotować. Kto jeszcze roweru nie ma, powinien wysłuchać kilku rad fachowca, który poradzi, jak wybrać odpowiedni dla naszych potrzeb jednoślad. Kto zaś rower już ma, powinien wysłuchać kilku cennych rad dotyczących jego konserwacji.
Sezon rowerowy już się rozpoczął, czy dopiero się zacznie? Jak to wygląda u Państwa w sklepie?
Znaczy ja myślę, że nie tylko u nas, ale wszędzie. Do świąt to jeszcze spokojnie, ludzie bardziej świętami żyją niż rowerami, ale co niektórzy już powoli się przygotowują. Ci tacy bardziej zapobiegliwi, no nie? No później jak się ruszy, że tak powiem, po świętach w maju, no to jest tłum i trzeba czekać na wszystko. A teraz to jest jeszcze na tyle spokojnie, żeby sobie pooglądać, coś zamówić, przygotować się dobrze do sezonu rowerowego.
Czyli właśnie teraz najlepiej wybrać się do Państwa do sklepu, żeby podjąć decyzję o tym, jaki rowerek kupujemy, jakie ciuchy na ten rower pewnie też jakieś specjalistyczne potrzeba.
Tak, ja myślę, że ten moment teraz jeszcze przed świętami, jeżeli ktoś ma, że tak powiem, wolny, no nie, na tyle, żeby się przespacerować po sklepach, to tak, no jak pani widzi, jest na razie spokojnie i mamy dużo więcej czasu na to, żeby sobie porozmawiać i coś dobrać.
Dużo więcej czasu i strasznie duży wybór rowerów.
To też.
Jak to zrobić, żeby sobie dopasować rower do swoich potrzeb?
Pierwsza sprawa, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, gdzie będziemy jeździć. Czy to będzie turystyka bardziej po asfalcie, czy gdzieś też wycieczki poza takie utwardzane nawierzchnie. Jeżeli to już wiemy, no to łatwiej nam dobrać rower. Jeżeli to będą bardziej takie wycieczki poza gdzieś utwardzane nawierzchnie, albo całkiem gdzieś poza, że tak powiem, traktami, no to lepiej rower typu MTB, gdzie są troszeczkę krótsze ramy, niższe i opony troszeczkę szersze. Nie? To nam bardziej współgra z terenem. Jeżeli to jest asfalt, no to albo taki sportowy rowerek na kołach 28, gdzie można sobie pozwolić na jakieś tam jeszcze wycieczki, powiedzmy leśne ścieżki albo utwardzane takie dukty polne, albo już typowo turystyczny, gdzie jest zabudowany z błotnikami, z bagażnikiem, z oświetleniem, przygotowany typowo pod turystykę dalekiego zasięgu, może tak to nazwę. Albo rowerek miejski z koszyczkiem dla kobiety, dla mężczyzny to powiedzmy zabudowany, ale bez tam jakichś szaleństw. Nie?
No właśnie, a czy są takie rowerki uniwersalne, żeby sobie kupić rowerek i móc nim jeździć i po leśnych duktach, i do sklepu na zakupy, i po asfalcie?
Znaczy, no, najbardziej uniwersalny rower będzie na kole 26. I teraz pytanie, albo taki goły, ja to nazwę w ten sposób sportowy rower, no nie, gdzie nie mamy błotników, bagażnika, albo rower na 26 z doposażeniem, tylko no nie ma jakiegoś takiego roweru typowo uniwersalnego, że pojedziemy wszędzie i wszędzie będzie dobrze. Tutaj mamy no, podstawowe pytanie, albo asfalt, albo dukty gdzieś poza asfaltowe. I tu musimy sobie dobrać.
Rozumiem, to tak jak z oponami, nie ma uniwersalnych, trzeba mieć na każdą porę roku. Podobnie jest z rowerem, trzeba mieć, <laughs> no tak, to nie będzie najlepsze.
Tak, jeżeli coś jest do wszystkiego, dokładnie. Lepiej kierunkowo sobie coś wybrać, wtedy na pewno będziemy zadowoleni bardziej.
A jeśli chodzi o ceny, bo widzę, że rozrzut cenowy jest też olbrzymi. Średniej klasy rower, powiedzmy do takich wycieczek za miasto, jaka cena takiego rowera, żeby był dobry?
Średniej klasy rower, ja myślę, przedział 1000-1500 zł. To jest w tym momencie taka, że tak powiem, magiczna granica dobrej jakości za przystępne pieniądze. Poniżej no, mamy takie podstawowe rowerki, no nie? No, ale tam no, nie czarujmy się, nie są to jakieś komponenty z wyższej półki. Jeżeli chcemy coś lepszego, tak żeby ten rowerek nam pojeździł, no to te 1000-1500 zł to jest minimum, jakie musimy wydać.
I żywotność takiego rowerka za 1000-1500 zł jest jaka? Ile lat można?
Wszystko zależy, proszę panią, od użytkownika. Jeżeli dbamy o rower, regulujemy, czyścimy, smarujemy, to jeździmy długo. Jeżeli ten rower, że tak powiem, zostaje na deszczu, niesmarowany latami, no to kwestia roku, dwóch i połowę rzeczy do wymiany.
Oho. Czy serwis rowerowy jest również u Państwa gdzieś w sklepie?
Dla naszych klientów owszem. Dbamy o naszych klientów. Jeżeli nie możemy załatwić jakiejś drobnej sprawy tutaj na miejscu, to odsyłamy do serwisu do Rzeszowa. Spoza naszej sieci sklepów raczej nie.
No i ostatnie pytanie już może, jak już ktoś ten rowerek kupił u Państwa, powiedzmy rok temu, chce sobie pojechać na wycieczkę, po roku nieużywania takiego rowerku, wyciąga go tam z piwnicy czy z jakiegoś innego pomieszczenia, może wsiąść na rower, czy musi wykonać jakieś czynności niezbędne do tego, żeby go do tej pierwszej jazdy po roku przygotować?
Po roku to jeszcze spokojnie. Myślę, że kwestia drobnych regulacji, ewentualnie przerzutek czy hamulców, na pewno dopompowanie, bo tutaj nam przez zimę siłą rzeczy to powietrze z opon ucieknie. I smarowanie łańcucha. To są takie podstawy, żeby nam ten rowerek fajnie funkcjonował. Jeżeli dla bardziej, że tak powiem, ambitnych, no można powiedzmy zrobić kompleksowy serwis, czyli rozkręcamy wszystko, smarujemy, czyścimy, no nie, i skręcamy z powrotem. Wtedy to już no, nie ma się do czego doczepić. Ale taka podstawa, no to na pewno napompować i wyregulować, smarowanie łańcucha.
Przed wycieczką rowerową warto zaopatrzyć się w kask chroniący naszą głowę. Wprawdzie nasze przepisy o ruchu drogowym nie nakazują nam używania kasków w czasie jazdy rowerem, to dodatkowe zabezpieczenie warte kilkadziesiąt złotych może uchronić rowerzystę przed przykrymi skutkami upadku.
Zanim jednak wsiądziemy na rower, warto przygotować do tego wysiłku nasze mięśnie. Jeśli przez kilka ostatnich miesięcy regularnie uprawialiśmy sport, nie będziemy mieć z tym najmniejszych problemów. Jeśli zaś ostatni raz ćwiczyliśmy jeżdżąc jesienią na rowerze, posłuchajmy rad fachowca z siłowni Mosir w Tarnobrzegu.
Czy do sezonu rowerowego trzeba się jakoś przygotowywać? Trzeba jakoś specjalnie swój organizm przystosować do takiego wysiłku na rowerze?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. To jest bardzo ważne. Kondycja jest bardzo ważna, więc musimy się przygotować, zwłaszcza po przerwie dosyć długiej, bo przecież zimowej. Zazwyczaj kończymy ten sezon no jesienią, jak jest ciepło, no to wykorzystujemy ten czas jeszcze jesienią. Natomiast trzeba się przygotować. No i trzeba tak naprawdę pomyśleć o tym poważnie. Bardzo dobrym przygotowaniem są ćwiczenia rozciągające, kondycyjne, czyli aerobowe również. Możemy to zrobić właśnie na siłowni, możemy również zrobić to poprzez chodzenie, jakiś taki spacer sobie robić, czy też jakieś delikatne bieganie. To są bardzo ważne rzeczy.
Jakie grupy mięśni są najważniejsze przy jeździe na rowerze?
No zdecydowanie oczywiście uda, nogi, ale również nie możemy zapominać o brzuszkach. To też jest bardzo ważne, zwłaszcza jeśli jeździmy na górskich rowerach, czy też na kolarkach, więc jesteśmy pochyleni, więc zdecydowanie musimy pamiętać właśnie o takich mięśniach, o pleckach jak najbardziej, zwłaszcza o odcinku lędźwiowym. Pracują też, jakby nie było, ręce, tricepsy, barki, ale nogi, brzuszki, plecy przede wszystkim.
Przede wszystkim. Czy jakieś ćwiczenia oprócz siłowni w domu możemy wykonywać? Takie na wzmocnienie nóg?
Jak najbardziej tak, możemy robić wykroki, możemy robić półprzysiady. No w domu nie mamy możliwości jakiegoś tam obciążenia większego, tutaj na siłowni taka możliwość jest. Możemy robić brzuszki jak najbardziej, możemy robić skłony, czyli wzmacniamy plecy, zwłaszcza odcinek lędźwiowy. Takie ćwiczenia zdecydowanie możemy i też polecam robienie w domu.
Na ile wcześniej przed sezonem trzeba zabrać się za poprawę swojej kondycji?
No jeśli jesteśmy, że tak powiem, w ogóle na bakier z jakimkolwiek ćwiczeniem, myślę, że minimum te 4 tygodnie, około miesiąca to jest takie minimum, 3 razy w tygodniu, zaczynając od kilkunastu minut dziennie, dochodząc do godziny, także te 4 tygodnie powinno wystarczyć.
Takiej intensywnej 3 razy w tygodniu gimnastyki.
Tak, 3 razy w tygodniu jak najbardziej.
Ale pan jeździ na rowerze też?
Tak, jeżdżę, chociaż mam czasami dłuższe przerwy, ale rower jest to świetna rzecz, dająca ogólną kondycję, ogólną wytrzymałość i przyjemność zarazem, jeśli to są ładne tereny, także jest super sprawa, także oczywiście polecam.
W tym roku już pan zaczął swój sezon rowerowy?
No, sezon rowerowy jeszcze nie zacząłem, bo w tym roku często się przeziębiam, jak słychać zresztą. Natomiast zacząłem sezon motocyklowy <laughs> dla odmiany.
Natomiast rowerowy nie, ale myślę, że lada moment to oczywiście zrobię. Najpierw trzeba też sprawdzić rower, przygotować, podokręcać wszystko, nasmarować, podpompować, ewentualnie zmienić opony, jeśli są łyse, sprawdzić hamulce, także to
Na letnie, na pewno na letnie.
<laughs> na pewno na letnie. Zdecydowanie tak.
No o kondycję Pana nie będę pytać oczywiście, bo to jasne, nie musi się Pan specjalnie przygotowywać do sezonu rowerowego, ale może by nam Pan zechciał pokazać kilka ćwiczeń, które każdy z nas, siadając na rower, niezbędnie musi zrobić te 4 tygodnie wcześniej.
Jasne, oczywiście.
To zaczynamy od ćwiczeń na siłowni oczywiście.
Dokładnie tak. Zaczynamy od półprzysiadu. Najlepiej robić to gryfem. Zakładamy sobie na bareczki. Pozycja prosta i próbujemy robić kilkanaście powtórzeń w ten sposób. Schodzimy, kontrolując ruch do góry dynamicznie. Robimy to oczywiście w seriach. 4-5 serii, około 15-20 powtórzeń. Skłony, tak zwane skłony. Tutaj będziemy wzmacniać głównie prostowniki grzbietu. Oczywiście poniekąd pracują pośladki i tylna część uda. Rączki możemy trzymać przy głowie bądź przy klatce. Schodzimy do dołu powoli i szybciej do góry. Oczywiście również wykonujemy kilkanaście powtórzeń minimum. Ja tutaj troszeczkę zmniejszyłem ilość powtórzeń, również około 4-5 serii. Zapraszam teraz na materac. Tutaj będzie ćwiczonko na mięśnie brzucha, które są też ważne. Pozycja wyjściowa, zginamy sobie nóżki, rączki za głowę i staramy unosić się jednocześnie głowę i nóżki. Powoli schodzimy i do góry nieco szybciej. Podobnie jak w poprzednich ćwiczeniach, kilka serii, kilkanaście powtórzeń minimum serii. A teraz tutaj na tą maszynę, tutaj będziemy ćwiczyć trójgłowe ramienia, które również się przydają przy jeździe na rowerze.
Trzymamy rączki blisko siebie i staramy się prostować do dołu, do zablokowania w łokciu. Oczywiście kilkanaście powtórzeń minimum, 4 serie. To jeśli chodzi o pierwszy trening, po kilku treningach, tak naprawdę trzech dniach treningowych zwiększamy sobie ilość serii i tym samym ilość ćwiczeń do nawet godziny czasu. Możemy oczywiście również korzystać jak najbardziej z rowerka stacjonarnego. Na przykład tutaj mamy takie rowerki, gdzie to przygotowanie bezpośrednio na rower będzie bardzo dobrą rzeczą również. Więc to jest taki ogólny zarys tego, co możemy robić. Oczywiście tych ćwiczeń jest sporo więcej, ale to na początek jak najbardziej spokojnie może wystarczyć.